Cześć, z tej strony Natalia, StalNysaTV. Dzisiaj moim gościem jest atakujący Stali Nysa Łukasz Karpiewski oraz przyjmujący Szymon Piórkowski. Cześć chłopaki.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Słuchajcie, piękna pogoda. Powiedzcie mi tak na początek. Yy, mieszkacie już jakiś czas w Nysie. Co wam się tutaj najbardziej podoba, a co wam najbardziej przeszkadza? Może Łukasz pierwszy.
Myślę, że z każdym rokiem poznawałem coraz więcej tutaj atrakcji nyskich, ale naj, najfajniejszą rzeczą, jaka mi tu wpadła w oko, jest przede wszystkim Riviera Nyska i możliwość spędzania czasu. No i oprócz tego myślę, że bardzo ładny rynek ma Nysa i ogólnie bardzo podoba mi się miasto.
A ludzie?
Bardzo sympatycznie.
Super. A Szymon co powie na ten temat? Podoba ci się w Nysie?
U mnie bardzo podobnie, chociaż moje rozeznanie jest o wiele mniejsze niż Łukasza, ponieważ jestem tutaj dopiero rok, i... ale nawet nie wiedziałem, że ta plaża się nazywa Rivierą, ale te, też mi wpadła w oko i, i zrobiła na mnie duże wrażenie.
A przeszkadza wam coś w Nysie? Jesteście w stanie coś takiego wymienić?
Nie, cudowne miasto.
<laughs> Czyli wszystko pozytywnie. Kolega też?
Jak najbardziej żadnych zastrzeżeń.
Super. Yy, może teraz Szymon, masz jakiś taki sukces, który uważasz, naj... że jest największy w całej twojej karierze siatkarskiej?
Hmm. Bardzo trudne pytanie i bardzo specyficzne, ale mam nadzieję, że ten sukces jest jeszcze przede mną.
A ty, Łukasz, już jakiś sukces odniosłeś taki, który no, uważasz za najlepszy?
Wydaje mi się, że w poprzednim sezonie zdobycie mistrzostwa, mistrzostwa, mistrzostwa pierwszej ligi to chyba mój największy sukces do tej pory.
No wtedy, co się działo na sali, każdy wie, kto był, to była jakaś masakra, <laughs> wtedy było tak gorąco i naprawdę no, do tej pory pięknie się to wspomina. No właśnie, odnośnie nagród. Jest jakaś nagroda jeszcze, o której marzysz?
Wszystko przede mną, zobaczymy, co czas przyniesie.
A Szymon, jakaś nagroda, która by cię jakoś usatysfakcjonowała?
Ja podobnie jak, jak tutaj kolega, jeszcze wszystko przede mną, mam nadzieję, oczywiście.
Okej, dobra chłopaki. A teraz tak y, możecie zaraz rozmyślać, co byście robili, gdybyście nie byli siatkarzami? No, jakieś takie awaryjne wyjście macie na dzień dzisiejszy, albo może nie wiem, no y, mieliście jakieś inne plany, a tak wyszło, że jesteś, że gracie w tą siatkówkę?
Nie ma takiej możliwości, żebym nie grał. Gram od dziesiątego roku życia i nie widzę nic poza, poza siatkówką i póki co tylko tym się będę zajmował, jak najdłużej będę mógł.
A skąd ta smykałka do siatkówki?
Po prostu. Poszedłem na jeden trening i tak już zostało do dziś.
No i też chyba wzrost był takim, taką predyspozycją, prawda?
No na początku nie, ale z czasem to okazało się, że jednak jest bardzo, bardzo dużym atutem. No i dzięki temu mogłem grać dalej już w, powiedzmy w seniorskiej, w seniorskim etapie.
A Szymon, co byś robił, gdybyś nie grał w siatkówkę?
A mi jest bardzo ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Rzeczywiście nie wyobrażam sobie również, żebym robił cokolwiek innego. Gram od zawsze, odkąd pamiętam i jednak ta siatkówka to nie był wybór przypadkowy. Od razu, od razu wybrałem ten sport i trzymam się go do dziś i ciężko rzeczywiście mi wyobrazić sobie, żebym mógł robić cokolwiek innego.
A macie jakieś inne zainteresowania prócz siatkówki? Prócz siatkówki?
Gry komputerowe.
A w co teraz grasz?
W czołgi.
<laughs> W czołgi mi się kojarzą z grą na Pegasusa, było tak, ale nie, to chyba nie to.
Nie, gram w... Teraz to jest najbardziej popularna gra internetowa. Gram ją ponad półtora roku i myślę, że <laughs> skupię się na tym przez całe wakacje.
To może jakieś zamiłowanie do wojska jest?
Myślę, że nie. Po prostu jakaś tam forma spędzania miło czasu.
No w sumie nie wiem, czy w czołgu byś się zmieścił. A, ko- <laughs> a kolega ma jakieś zainteresowania prócz siatkówką?
Nie, nie, żadnych innych zainteresowań. Co prawda wszystkie pokrewne dziedziny, ale, ale tak, tak coś konkretnego po, po, poza sportem to, to nie.
Okej, teraz Szymon nie słyszy i, <laughs> i powiedz mi, Łukasz, z jakim zawodnikiem lubisz najbardziej spędzać czas? Poza boiskiem. Szymon nie słyszy, możesz mówić, no nie musi być on. <laughs>
Eee, myślę, że z takim przyjmującym, eee, nie wiem, czy kojarzycie, Szymon Piórkowski.
A, to chyba coś było, to jest ustawione, proszę państwa. <laughs> Naprawdę?
Szymon nie słyszał.
Czyli Szymon. A Szymon teraz Łukasz nie słyszy. Powiedz mi, <laughs> z którym zawodnikiem lubisz najbardziej spędzać czas yy, poza halą?
Poza halą? Nie, na hali również, na hali również, tak, jest to taki atakujący, znany tutaj nyskim kibicom i nie tylko. Łukasz Karpiewski, nie wiem, czy kojarzycie.
Nie, chyba nie.
No.
A kolega mówi, że słyszał, ja tak nie za bardzo.
Tak, to, to on i tak, raczej z nim.
Aha, no, no to fajnie się złożyło, fajnie, fajnie, że akurat nam się udało was z dwóch, dlatego was dwóch spotkaliśmy. No, żółwik. Słuchajcie chłopaki, teraz tak, takie pytanie na koniec. Powiedzcie mi, Łukasz, czego można życzyć Łukaszowi Karpiewskiemu w przyszłości? Co byś chciał, żebyśmy ci życzyli razem z kibicami siatkówki?
Myślę, że przede wszystkim zdrowia, bo jeżeli będę zdrowy, będę mógł dalej kontynuować swoją, swoją tam przygodę siatkarską. I myślę, że to jest póki co najważniejsze dla mnie.
No właśnie, jak tam twoje kolano?
Powoli, powoli. Wracam do zdrowia, cały czas jakoś tam próbuję się leczyć. Myślę, że teraz nie ma jakichś największych problemów z tym.
No to super. A co można życzyć Szymonowi Piórkowskiemu w takim razie?
Wychodzi na to, że cały czas podrabiam wypowiedzi kolegi, bo dla mnie najważniejsze jest jak najbardziej zdrowie i tylko ono się liczy, bo, bo bez tego zdrowia niestety, ale nie, nie moglibyśmy kontynuować tego, co robimy, a, a to chcemy robić najbardziej.
No dobra, chłopaki, teraz tak jeszcze jedno pytanie. Już chyba kolejne w sumie.
Miało być ostatnie.
No właśnie, miał być, a to był taki, wiesz, chwyt marketingowy. Słuchajcie, chłopaki, e, zbliża się gorący okres transferów. <laughs> I no, tak mi powiedziano.
Tak?
Nie, ale <laughs> poważnie. E, myślicie, że znajdzie się tutaj dla was miejsce w Stali Nysa, czy nie?
Czas pokaże.
No właśnie, jak kreujecie swoją przyszłość oczywiście zawodową? Macie już jakieś propozycje albo chcielibyście gdzieś grać, czy to jest Nysa?
Póki co jestem zawodnikiem Nysy i jeszcze sezon się nie skończył. Kontrakt mam do końca maja. Zobaczymy, co będzie później.
A Szymon?
No ja planuję wyjechać na plantację ogórków <laughs> w wakacje.
No, no to dobrze, bo w jednej sieci handlowej nie ma już miejsc, bo my też musimy gdzieś pracować. Nie, no tak, słuchajcie chłopaki, bardzo wam dziękuję, że znaleźliście chwilkę, aby ze mną porozmawiać. No co, mogę wam życzyć jeszcze raz zdrowia, tak jak chcieliście, w imieniu swoim i w imieniu kibiców. Dziękujemy wam za ten sezon. Jaki był, taki był. Nie był najgorszy. No i życzę wam zdrowia i udanego wypoczynku.
Dziękujemy.